Kozioł w tarapatach, więc na ratunek przybywa człowiek.
Tylko uważaj na niego. O, prawie! Jak on się tu zaczepił?
Cześć, witajcie na kanale. Dziś zobaczycie niesamowite chwile, które zostały uchwycone na kamerze w najdziwniejszych i najbardziej nieoczekiwanych momentach. Także zapraszam do oglądania. W tym jednym przerażającym momencie człowiek poczuł, jak potężny drapieżnik jest tuż koło niego. Wichura uderzyła nagle, niczym nieokiełzany żywioł, chwytając wszystko, co napotka na swojej drodze. Śmigło, jedno z najważniejszych elementów turbiny, ma gigantyczne rozmiary i wagę, co czyni jego transport wyjątkowo trudnym. Skok z wysokiej skały w stronę wody to moment pełen adrenaliny, zwłaszcza w zimę. Rakieta wzniosła się zaledwie 30 metrów nad wyrzutnię, gdy nagle coś poszło nie tak.
2 minutter. Ja, ja. Så nu begynder det.
Zgromadzona kolonia mrówek zaczyna działać w perfekcyjnej synchronizacji, jak jedna wielka organizacja.
Det gjorde de. Men nu hænger de meget på der. Åh, kom så.
Ja, det er stærkt.
Det må være stærke.
Der.
Profesjonalny barber, któremu praca idzie bardzo dobrze.
Oby tylko wszyscy sąsiedzi mieli pozamykane okna w domach. Przyznajcie sami, że wygląda to dość hipnotyzująco. Widok tego latawca jest jak magiczny spektakl, w którym technologia spotyka się z tradycją. Błyszczący obiekt na niebie przypomniał ludziom o niezwykłej harmonii między człowiekiem a naturą. Ta sytuacja idealnie pokazuje, że pies to najlepszy przyjaciel człowieka. Wieczorna cisza, kobieta schodzi ze schodów, aż tu nagle nowy sposób na teleportację. Psy się trochę zdziwiły, ale raczej kobiecie nic się nie stało. Ciekawe widowisko, burzenie idzie pomyślnie. Strome, wąskie ścieżki w Chinach, szczególnie te prowadzące na szczyt góry, to prawdziwe wyzwanie. Całość to nie tylko fizyczne wyzwanie, ale i doświadczenie na granicy strachu i podziwu. Widok z samej góry po dotarciu na szczyt wynagradza każdy trud, ale samo dotarcie tam to nie lada próba odwagi i wytrzymałości.
Like,
No,
Kobieta wsiada do koparki, jej ruchy są sprawne i widać, że ma pełną kontrolę nad potężnym sprzętem. To już koniec naszej podróży przez niesamowite chwile uchwycone na kamerze. Mam nadzieję, że te niezwykłe momenty dostarczyły Wam tyle samo emocji, ile mi podczas ich oglądania. Jeśli spodobał Wam się film, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybować kanał i kliknąć w dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych niesamowitych filmów. Dajcie znać na dole w komentarzach, który moment zrobił na Was największe wrażenie i co chcielibyście zobaczyć w przyszłości. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.